Witam Was serdecznie, kochani. Dzisiaj jest poniedziałek. Temat ogólny dziś jest polubić poniedziałki albo w ogóle lubić poniedziałki. A taka jest moja frajda dzisiaj, że w poniedziałek zaczynam od cudownego miejsca, w którym właśnie siedzę, na Mokotowskiej 63. Jest taka fajna firma Lilou. Na pewno ją znacie. Ja mam perełki od nich, a naokoło mnie są różne cudowne biżuterie. Prześliczny butik w najładniejszej prawie że kamienicy w Warszawie na Mokotowskiej, ze stiukami, z cudownymi schodami, z drzewem w środku kwietnym, pięknym. I Lilou jest naszym partnerem w czymś, co też będę zachwalać i was namawiać. Zresztą nie trzeba was namawiać, bo już polubiliście bardzo moje kalendarze coroczne, planery na cały rok. Lepszy rok 2025 z Kasią Miller, z Katarzyną, tutaj jest z Katarzyną. I one, słuchajcie, tym razem są z kotami. Tutaj mamy tygrysa, tutaj mamy śnieżną panterę, tutaj mamy cudowne lwy. No każda oczywiście pora roku jest w innej koloryzacji. Tutaj są takie cudowne lwy. Słuchajcie, jest to piękny kalendarz, który ma w sobie również teksty dla was takie wiodące, które was mogą otworzyć na specjalne tematy. Ma miejsce na planowanie, ma miejsce na pomyślenie, zachwycenie się swoim życiem, cudzymi ciekawymi stronami, jakie ludzie inni mają i nam pokazują. A koty, mam nadzieję, wszyscy lubimy. No a ja to w ogóle uwielbiam tygrysy. A poniedziałki lubię, słuchajcie. I właściwie zawsze je lubiłam, ponieważ wydaje mi się czymś bardzo takim istotnym w dużym mieście, żeby ono było żywe. Być może kiedy jesteśmy mieszkańcami mniejszych miast, czy wsi, czy małych jakichś takich, wiecie, zagród w lesie, no to nie jest dla nas duża różnica, ale ci, którzy mieszkają w dużych miastach, to widzą bardzo. No Warszawa ogromnie inna jest w niedzielę. Wczoraj przejeżdżałam przez Warszawę. Jest to cudowne, że można przez nią przejechać, bo jest jakoś dziwnie pusto i to ma wielki walor, ale za to ludzie nie chodzą, sklepy zamknięte, może fajnie jest w Łazienkach czy w parkach innych, jak jest słoneczko, ale to miasto jest takie, wiecie, jakieś, nie chcę brzydkiego słowa powiedzieć, że wymarłe, ale takie chyba smutniejsze. Duże miasto tętni życiem w poniedziałek. Nasze życie też tętni życiem od poniedziałku, jeśli pracujemy od poniedziałku do piątku. Owszem, rozumiem, dlaczego ludzie nie lubią poniedziałków, bo w większości nie lubią. No bo mają wolny weekend, bo sobie w weekend robią to, co chcą, a od poniedziałku chodzą do pracy. Jeżeli jest to takie typowe życie etatowca, prawda? A teraz już mamy, co prawda, bardzo dużo pracy zdalnej, więc to też jest inaczej, jak się siedzi w domu i wychodzi się właśnie na przykład do sklepu i tam wtedy jest ruch. Ja nie wiem, czy lubicie ruch. To jest oczywiste, ważne rozróżnienie. Niektórzy lubią spokój i ciszę, niektórzy lubią ruch, a niektórzy lubią i jedno, i drugie. Ja lubię jedno i drugie, czyli lubię pojechać na wieś, gdzie jest absolutna cisza, a w nocy jest czarny mrok. To jest niezwykłe uczucie. Jeśli są gwiazdy, to je bardzo wyraźnie widać na niebie, ale jeżeli ich nie ma, czy księżyca, to jest po prostu czerń. A w mieście nigdy nie ma czarno, prawda? Jest zawsze jakiś taki poblask od lamp. No i właśnie, albo bardzo to lubimy, albo tego mamy dosyć. Przy czym nie można utożsamiać poniedziałków z miastem, prawda? Bo poniedziałek jest to też taki metaforyczny początek czegoś. Nasza codzienność może być dla nas nużąca, oby nie. Może być dla nas bardzo ciekawa, oby tak. Jeżeli lubimy naszą pracę, czy nasze zajęcia główne, czy nasze zadania, czy robimy to, cośmy wybrali sami, to, co przynosi nam rzeczywiste rezultaty, czasami przynosi nam przyzwoite pieniądze, czasami tyle, żeby się umieć utrzymać przy życiu, co już jest troszkę gorzej, ale jest bazą i podstawą, no to szanujmy te zajęcia. Wiecie, to, że one się rozpoczynają w poniedziałek na przykład. Oprócz tego, teraz uzmysłowiłam, że poniedziałku może nie lubić ktoś, kto przez sobotę i niedzielę po prostu za dużo pił. I wtedy ma kaca. I to jest zupełnie inny powód. To jest powód, powiedziałabym, mocno niebezpieczny, bo temat jest oczywiście związany, wiecie, zupełnie z czym innym, ale z czymś ogromnie ważnym, z takim traktowaniem życia jako czegoś, co albo może być zdrowe i pełne naszego własnego wewnętrznego, dobrego bogactwa, albo takie, które trzeba gdzieś tam zgłuszyć. Zgłuszanie życia to jest zawsze temat niebezpieczny. No bo jak się zgłuszy swoje smutne uczucia, to się nie ma też serdecznych uczuć i radosnych uczuć. Jak się zgłuszy lęki, to nie ma też radości. Bez, słuchajcie, dołka nie ma górki.
Chyba że ktoś ma poczucie, że ma ciągle dołki i bardzo potrzebuje sobie sztucznie zrobić górkę. Przy tej okazji o tej sztuczności. Sztuczność to jest coś, co nas nie karmi, co nam nie daje prawdziwej podpory wewnętrznej, co tylko jest rodzajem zmyłki, ściemy, nieprawdy, ale nie chcę wam w tym momencie ani sobie też psuć humoru, bo go miałam od poniedziałku dobry i wrócę do niego z powrotem. Zobaczcie, możemy się sami przenosić w różne stany, zależnie od tego, ku czemu nasza świadomość się pochyli, czym się akurat zajmiemy, wybieramy to sami. Wybieramy również to, czy czegoś nie lubimy, czy lubimy, ponieważ my nadajemy znaczenie. Jeżeli będę mieć dużo nielubienia, tak jak nie lubię poniedziałków, no to po prostu się moje życie zaciemni. Chcę was bardzo, bardzo namawiać na poczucie sprawstwa, czyli na coś takiego, że ze słynną modlitwą o pogodę ducha ja rozróżniam, na co mam wpływ, a na co nie mam. Mam wpływ na własny stan, bo jeżeli się obudzę zmęczona, za mało spałam, no to mogę sobie po pierwsze obiecać, że odeśpię, po drugie mogę się ochlapać zimną wodą i obudzić, mogę popatrzeć w lustro, co w ogóle was namawiam rano w swoje oczy i powiedzieć cześć, fajnie, że jesteś, będę z tobą dzisiaj cały dzień. Mogę sobie powiedzieć przed snem później, że witaj, przed snem będziemy teraz płynąć gdzieś w jakieś nieznane, wspaniałe albo trudne, ale nasze własne światy. Rozumiecie? I w moją pracę, i w moje zajęcia, i w moją przestrzeń, w moich bliskich. Jeśli mam czegoś przez jakiś czas dosyć, mogę się trochę odsunąć. Mogę się też odsunąć wewnętrznie, ale potem warto wracać. Warto wiedzieć, od czego się odsuwam i ku czemu się odsuwam. Zawsze warto ku sobie. Zobaczcie, z poniedziałku wyszło bardzo, bardzo dużo rzeczy, które są związane z takim globalnym stosunkiem do życia i do siebie. I od dawna rozmawiamy, nie tylko ja, przecież tylko również moi wszyscy koledzy i koleżanki, terapeuci, psychoterapeuci, również coachowie, prawda? I coraz więcej osób, które coraz więcej nagrywa podcastów, czy takich blogów, czy swoich kanałów, że Mamy szansę coraz bardziej od różnych bardzo ludzi dowiedzieć się, jak żyć dobrze, ale nie tak, jak oni nam mówią, nie tak, jak ja mówię, tylko tak, jak ty czujesz i chcesz i potrzebujesz. Często trzeba czegoś nie lubić, żebyśmy wiedzieli, co lubimy. Ale czy warto nie lubić poniedziałku? Słuchajcie, co nam to daje? Jak mówię, że warto czegoś nie lubić, to dlatego, że właśnie tak jak dzień i noc są niezbędne, jak czerń i jasność, prawda, jak ciemność i jasność, jak właśnie smutek i radość. Tak samo potrzebne jest nielubienie i lubienie. Musimy wiedzieć, kogo nie lubię i czemu, ale też wiedzieć, kogo lubię i czemu. A przede wszystkim jedna rzecz, słuchajcie, jest niewarta nielubienia. Absolutnie siebie nie lubić. Najbardziej nie warto nie lubić siebie, czyli najbardziej warto siebie lubić. I teraz zobaczmy, jaki jest związek między nie lubię poniedziałku, a lubię siebie. Jak lubię siebie, to lubię też poniedziałki, bo moje. Bo się w nie budzę, bo sobie gdzieś idę, bo coś robię. A może czasami sobie właśnie leżę i odpoczywam. A może czasem choruję. Jak choruję, to też mam o siebie zadbać. Kochani, lubmy poniedziałki i wszystko, co się wiąże z naszym życiem. Całuję Was serdecznie. No i pamiętajcie o planerze na ten nowy rok.